Siemanko, dzisiaj będzie taki luźniejszy trening, luźniejszy odcineczek.
Dzień dobry.
Ja jestem Piotrek, to jest Marcin. Dzisiaj zobaczymy, czy wyciśniemy ponad 10 tysięcy na klatę w ciągu godziny. Taki jest właśnie cel. I po pierwsze będziemy sprawdzać, ile łącznie wycisnęliśmy, ale też ile wycisnął każdy z nas, żeby było trochę rywalizacji.
Rywalizacja, to co kochamy najbardziej.
No właśnie, rywalizacja musi być, bo bez tego nie ma motywacji. A do tego, żeby było ciekawiej, zmierzymy klatę przed i po, żeby zobaczyć, ile doszło nam w klacie w ciągu godziny. A żeby doszło jeszcze więcej, to weźmiemy proszek mocy.
No i takie trzymiarki. 102, 4.
Dobra.
Bez napinki. 119,5.
Rozgrzani jesteśmy, także teraz tak. Po pierwsze zasada. Zasada jest taka, że musi być stówka i będziemy wyciskać, już ustaliliśmy, że wyciskamy 100 kilo po prostu, tak żeby też łatwo.
Nie ustaliliśmy, tylko mi taktykę podjebałeś.
Dobrze. Ale dobra, czekaj, czekaj. Wyciskamy 100 kilo, tak będzie też łatwiej policzyć do tych 10 tysięcy, bo to jest po prostu 100 powtórzeń ze stówką. Druga zasada jest taka, że ma być pełen zakres ruchu, czyli nie robimy takich chamskich połóweczek. Jeszcze taki, wiesz, nie, powiedzmy, że doprostowywać nie trzeba, no ale żeby jednak to 90% zakresu ruchu było.
No. Okej.
No i teraz taktyki.
Bez odbijania?
No czy bez takiego, wiesz.
Czy... No? No okej.
I dupa na ławce.
Okej.
Marcin, jaką masz taktykę na to?
Ja będę leciał po 10 powtórzeń, więc docelowo, tak, docelowo.
10 razy 10.
No nie wiem, jak tam pod koniec.
German Volume Training.
Jak tam pod koniec się będzie wchodziło, ale... No bo na przykład, nie wiem, jak ostatnio robiliśmy tam z 18, nie? Leciało na stówę, więc nie będę się zajeżdżał na pierwszej serii, więc celuję na 10 powtórzeń i zobaczymy, jak dalej pójdzie.
No. A ja zrobię inną taktykę i ja będę robił piątki. I zrobię 20 po 5.
Co?
20 serii po 5 powtórzeń.
To ja jedynki.
<laughs> Tu mam ustawiony czas, także startujemy i lecimy.
Ale tak się zapytam, więcej razy nie dasz rady niż 5?
Nie.
Nie to, że podpuszczam, nie?
Nie, nie dam rady. Ale dam radę 20 razy 5.
Nie, nie podpuszczam.
To myślisz więcej
A typy, kto ile wyciśnie? No ja typem mam tak, żeby wycisnąć o pół powtórzenia chociażby więcej od Marcinka.
No to ja to samo. Aby tego chuja przebić.
<laughs> Także zobaczymy, kto pierwszy zrobi 10 tysięcy, o ile w ogóle zrobimy. Ale myślę, że uda się. Myślę, że to jest...
No to ty jak chcesz więcej ode mnie, no to w sumie idąc na razie tym, twoją metodą, no to będziesz troszeczkę w dupie.
Zobaczymy.
Zobaczymy, sprawdzę.
Sprawdzam. Muszę to sprawdzić. Marcin ma taką taktykę, że się będzie kładł na tej ławce przez 20 minut, kurwa. <laughs> Żeby ja miał mniej czasu. Oj, oj, oj.
Jeden żelka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O kurwa. Oho.
<laughs> Gdzie twoje dyszki?
Się zakrzywa. W twojej dupie, kurwa. Ile masz?
30.
Nie, w chuja walisz.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Mówiłem, że 5 nie zrobisz.
O odcina, kurwa.
<laughs>
Mocno mi spada, znaczy. Jedynki może teraz włączę. A masz jakiś stoper? Ktoś ma stoper?
Już ci mówię.
Tyłu. Ej.
Ile?
9 minut niecałe, 8,5.
45.
Ja mam teraz 40, też 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 45.
Powiedzcie jeszcze, ile ważycie.
Stówę.
100 kilo.
Oboje?
Tak.
Tak.
Tam jest wahania 100, 101.
No ja tak. No ja wczoraj ważyłem 99,6, no to stówka.
Czasami 99. No. Ja zamiałem ławeczkę.
Jak kupy nie zrobię, to 101. <laughs> Jak zrobię, to 9,5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
50? 50 w 12 minut.
Czekaj, 5 koła.
Tak, po 5000.
Ładnie. To już mamy razem dychę.
To już możemy kończyć. <laughs> A to jest w ogóle rozkmina, że jak byliśmy mali, to w grach...
Ja nie byłem mały.
<laughs> Też. Urodziłeś się taki.
Tak.
Ale jak byliśmy młodsi, to normalnie to były, ale młodsi.
No. Dalej jestem młody.
To były gry i były normalnie kody do gier. Nie ma już kodów do gier.
Nie ma kodów do gier?
No, widziałeś jakieś kody do gry?
A, w sumie kodów nie, ale cheaty są.
No ale nie ma kodów. Nie ma takiego, że wpisujesz komendę i wiesz, i masz pieniądze.
A no. A to ciekawe, w ogóle po co w ogóle to było?
Nie wiem.
Te kody.
Nie wiem.
No bo one to musiały być stworzone przez tych twórców.
Do twórców. No. Dajcie.
Jeśli nie były w żaden sposób płatne, to na chuj to było.
No. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Może wiecie, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Raz, dwa, trzy, 4, 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Co?
Do 10 nie dobijesz.
No nie.
Miałem rację.
Ale chciałem 6, żeby mieć więcej niż ty.
Ale nie masz więcej.
Mam.
No nie masz.
No mam.
No bo ja mam piątkę więcej. Teraz masz...
Nie.
No tak!
No nie.
No tak, bo dwie z porządku zrobiłem.
Ja cały czas cię goniłem, stary.
Ale ja później podgoniłem. Ile ty masz? Ale kurwa bez walenia w chuja.
Mam teraz 66.
No?
Ja cały czas robiłem za tobą, stary.
Nie. Nie.
Nie miałeś dwóch serii z rzędu.
Chuja.
Ja ciebie nadgoniłem, jak zrobiłem dychę. Ja cię wtedy dogoniłem i było tak, że ty robiłeś serię, byłeś 5 do przodu, ja robiłem serię, wychodziliśmy na 0.
No tak, ale... Dychę.
I ty teraz zrobiłem 6.
No a później wychodziliśmy na 0 i ja podgoniłem ci, że miałem 5 w zapasie.
Nie.
A, chuj ci w dupę, idę robić, kurwa.
<laughs>
Spierdalaj, nie stawaj nawet. Już się kończy zdrowa rywalizacja.
Tak.
Teraz się napierdalać będzie.
Teraz już obsesja.
7, 7 mam, a ty? A ty?
Ja mam 7-2.
Tak. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tabletkę od serca masz?
Halina ma zawał.
25 minut, także...
Teraz kolejne wyzwanie to...
Ale teraz ja już w piździe mam ten czas. Ja na tego chuja chcę przechodzić.
Tak. 2, 3, 4, 5. Ja już nie wiem, czy wyciskać szerzej, czy węziej. Może najpierw...
Podsunąłeś mu pomysł!
Jaki debil.
Podsunąłeś mu pomysł.
Za każdym razem.
O, Julii nie ma, sąsiadka. 2, 3, 4, 5. Oj, oj, agresywnie. Będzie?
Ile masz?
Porówno mamy.
Nie, bo ja dwie dogoniłem, ty miałeś po...
9 dych.
Ale miałeś 5 i 2, a ja zrobiłem 6.
Ale ja zrobiłem piątkę i szóstkę, ty mnie nadgoniłeś jednym. Ja miałem szóstkę, więc dalej miałeś ten, bo ty zrobiłeś szóstkę, szóstkę, ja zrobiłem w poprzedniej szóstkę i ty...
Piątkę.
Szóstkę. Albo...
Piątkę i siódemkę zrobiłeś. 5, 5, 2.
A, ja zrobiłem, sorry, tak, zrobiłem szóstkę, piątkę, dwójkę.
No.
Tak.
Więc mamy porówno.
Nie, ale nie, bo zrobiłem później piątkę.
Tak, bo ja zrobiłem dwie szóstki.
No tak, i miałeś...
Ty zrobiłeś 5, 5, 2.
Ale to w tej serii teraz, patrz.
Ale kurwa, w chuja leci.
Ja zrobiłem ty w chuja lecisz.
<laughs>
No pokaż, co masz zapisane. Zrobiłeś, teraz zrobiłeś szóstkę?
Tak.
I wcześniej zrobiłeś, no. Dobra, i licz.
66, 73.
Kurwa.
No 91 mi nie wychodzi nawet.
Nie wychodzi?
Wychodzi.
No, 91, a ja mam 9 równo.
9, 1.
9 dych, więc masz jedno więcej, nie dwa.
Ale powiedziałem, że mamy równo. To już nie będę miał kurwa tylko jednego więcej.
Nie, kurwa, coś ty źle liczysz. Tam, kurwa, dać ci tam.
To się liczyło?
Masz licznik do 10 kurwa. O jeden. Jeszcze kurwa na tobie położę, jak nie zejdziesz.
Spierdalaj! <laughs> Nie zejdę, kurwa!
Schudź.
3.
93, tak? 90.
Schudź kurwa. No teraz na drugiej ławce położę. Tam szybko pobiegnę i założę.
Tutaj nie ma, kurwa, czystej gry.
Jeszcze dwa.
Aaaa, kurwa! A!
Dobrze.
29 minut.
4. Dawaj!
Kurwa.
Kurwa. Chodź, Piotr, kurwa. Żartowałem, nie życzę ci źle.
Aj.
Ty, bo to kurwa. To chore się zaczyna robić.
Dobra, kurwa.
Się Piotrek źle skończy. Piotrek, Piotrek.
Mamy stówkę. 10 tysięcy w pół godziny.
Skończ, ale muszę być z przodu. Zdrowa rywalizacja.
Tak. Dobra. Dobra, także oficjalnie obaj zrobiliśmy 10 tysięcy w pół godziny.
Ja zrobiłem 5 więcej.
Marcin zrobił 5 więcej, także Marcin jest odrobinkę silniejszy. Trochę oszukiwał, ale nie było tego w zasadach. Więc to się nie liczy. Usiądę na tobie. Usiądę ci na twarzy.
Dobra, koniec.
7 więcej. Także bardzo fajnie, bardzo fajny challenge. Spróbujcie tego z kolegami. A teraz pomiar. Zmierz.
9-1.
O nie, spadłem. Niepotrzebnie go złożyłem w pół.
Bo cię to najebało chuj.
O kur... Dogoniłem cię.
Ej, tak zaraz mnie zmierzysz.
Plus 5 centymetrów w pół godziny. No nie, 120, stary 6,5. 126,5. Dobra, także jeżeli podobał się taki odcinek, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i widzimy się następnym razem.
Elo.